Witam Was w kolejnej części modernizacji wędzarni. W poprzedniej podłączałem tutaj te wszystkie elementy, które widzicie w obudowie. Dzisiaj zajmę się połączeniami elektrycznymi, tak żeby to wszystko działało. Zacznę od tego, że ja tutaj mam włącznik kołyskowy. No to jest akurat trzy włączniki w jednym, ale to nie jest istotne. Włącznik kołyskowy, on ma tutaj trzy piny, z czego dwa są srebrne, a jeden jest złoty. No i tak, on jest z podświetleniem i jak zrobić, żeby to podświetlenie nam działało, no i żeby nie wybuchło nam nic w domu <laughs> i żeby nie wyrzuciło bezpieczników. Pierwszy złoty pin jest to, można powiedzieć, minus. Tutaj będziemy podłączać minus od naszego zasilania oraz od naszego odbiornika. Czyli będzie po prostu potrzebna nam kostka, bo będziemy łączyć trzy przewody. Odbiornik od tego pinu, no i od zasilania. Także tutaj wszystkie minusy podłączamy. Co do drugiego, czyli środkowego, tutaj podłączamy plus naszego odbiornika i został nam trzeci, ostatni. Do tego podłączamy plus zasilania. Czyli tak, tutaj wszystkie minusy, zarówno od zasilania, jak i od odbiornika. Tutaj podłączamy plus odbiornika, a tu podłączamy plus zasilania. No i tutaj tak postąpię z każdym tutaj z tych trzech włączników. No i dobra, ja już tutaj mam przygotowane obudowę, jedną i drugą część do montażu. W związku z tym, że ja mam regulatory napięcia, to one będą jak gdyby moimi odbiornikami. Czyli tak, będę podłączał ogólnie ten wentylator, ten zasilacz da mi do niego prąd. Następnie prąd będzie leciał sobie do włącznika i z włącznika do regulatora. I dopiero z regulatora napięcie będzie szło już tutaj do tego docelowego wentylatora. Teraz sobie ja to będę podłączał. Tutaj jest wszystko ładnie opisane. U góry, słabo widać, u góry jest zasilanie. No, chyba nie wyostrzy. Zasilanie minus, zasilanie plus, a tutaj mam odbiornik plus i minus. Także odbiornik ja już mogę sobie podłączyć.
No a tutaj dziwna historia. Po co ja to zacisnąłem? Muszę to usunąć, bo to nie będzie przechodziło przez tutaj ten włącznik, tylko bezpośrednio będzie podłączone do tych pinów odbiornik. One są tutaj nazwane motor. Motor minus, motor plus. Plus to jest u mnie odbiornika drugie z lewej. To już podłączamy. Siedzi i minus pierwsze z prawej również siedzi. Także to jest to. Zasilanie minus to jest pierwszy z lewej, drugi z lewej to jest plus. No i dobra, i lecimy teraz z podłączeniem tego oto wspaniałego włącznika kołyskowego. Tutaj jest moja ściąga. Robimy generator dymu, więc to jest na samym dole. A że obudowę mam odwróconą o 180 stopni, więc to, co było na dole, jest teraz na górze. Podłączamy się tutaj. Złoty pin, on nam będzie spinał wszystkie minusy odbiornika, no i zasilania. Ja mam już tutaj kabelek przygotowany, także wpinam konektor na pierwszy pin, ten złoty, charakterystyczny. No i teraz minus. Minus to jest tutaj pierwszy z lewej. Odkręcam śrubkę. Jeszcze sobie poprawię troszkę ten przewód. Siedzi. Dokręcam. Dobra, jest. Od razu sobie odkręcę tutaj dwójkę. Natomiast drugi koniec tego fajnego przewodu, on leci do minusa zasilania. Zasilanie jest to u mnie drugi z prawej, tutaj ten styk.
Przykręcam, sprawdzam. Jest. Zrobimy sobie teraz ten, dwójeczkę, środkowy. Dwójka jest to plus odbiornika, czyli został nam już tylko jeden tutaj do podłączenia przewód. Przewód już mam taki naszykowany, właśnie krótszy. Dobra, trzyma się. I dwójeczkę również umieszczam tutaj na konektorze. O, uparte. Weszło. O, konstrukcję porujnowało. Dobra. Jest. Mamy to podłączone. Została nam trójka i trójka jest to ten skrajny biały. To będzie plus, więc kabelek, raczej przewód, co ja z tym kablem? Kabel do ziemi, a przewód to na przykład w ścianę. To będzie plus mojego zasilania, czyli jego podłączę do mojego zasilania, do plusa. W moim przypadku będzie to pierwszy z prawej strony. Dobra. I pierwsza już tutaj sekcja jest podłączona. Zobaczmy, jak to wyszło. Tu mamy plus z zasilacza, minus z zasilacza. To są te dwa kable. Tu jest wszystko podpięte. Plus zasilania, plus odbiornika, czyli w moim przypadku jest to ten regulator. Dopiero on mi rzuci napięcie tym czerwonym kabelkiem, przewodem do wentylatora, minus od zasilania, regulator i tutaj minus już do wentylatora. Także to już mamy podłączone. Teraz zabieramy się za kolejne elementy. Podłączę sobie teraz wentylator, który będzie u mnie w wędzarni na dnie.
Czyli chodzi o ten regulator. On będzie regulował pracą obrotów tego wentylatora. Ja już sobie tutaj podłączyłem przewód, znalazłem taki nieco grubszy. Tutaj będzie płynęło 230. Jest wszystko opisane. Także w fazę, w wejście podłączyłem ten czerwony przewód i teraz muszę go podłączyć do mojego włącznika, pamiętając o tym, że wentylator chcę mieć na samej górze, czyli sama góra jest to tutaj u mnie akurat dół, dlatego że to mam odwrócone, tak jak Wam wcześniej mówiłem. I wpinam się w drugi tutaj styk. To jest podłączone. Kwestię doprowadzenia 230 na razie zostawiam. Na razie tutaj tego tematu nie będę ruszał, także tak powiedzmy trochę na raty będzie to pewnie robione. Jakąś może tutaj małą puszkę jeszcze umieszczę, na przykład tutaj. Zobaczymy, jak to będzie. Kontynuujemy nasze zmagania. Będę teraz kończył podłączenie tego regulatora. On będzie służył do regulacji obrotów wiatraka. Tutaj się będziemy wpinać. Upadł mi przewodzik. Taki przewód sobie przygotowałem. To będzie przewód GND. Wpinam go tutaj w pierwsze gniazdo. To złote jest. Jeden koniec będzie szedł do mojego zasilania do 230 V. Natomiast drugi koniec ja za chwilę skrócę i podłączę sobie, gdzieś tutaj to jest na tej płytce, i podłączę sobie jeszcze nie wiem gdzie. Wejście neutralne, pierwszy od góry. Także przycinam kabelek i w pierwszy od góry tutaj wkręcam. Przewód mam już podłączony.
Tutaj te dwa gniazda zostają na razie wolne. Dopiero jak zamontuję całą obudowę na wędzarni, to będzie tutaj podłączony przewód od wentylatora. Zostało mi jeszcze do podłączenia tutaj ten trzeci pin. W trzeci pin wpinam zasilanie i będzie to również 230. Konektor już jest brązowy i tutaj niebieski, który się zaczepił. Te dwa idą do mojego zasilania od 230. No i zostało mi do podłączenia to jest regulator od grzałki. Jego będę wpinał tutaj w środkowe piny, które pozostały. Także teraz przygotowuję przewody i robię regulator. Ok, ja już tutaj mam podłączony regulator temperatury oraz grzałkę. Grzałka jest u mnie podłączona w tym miejscu. Jest to ten dławik środkowy. No i co się tutaj wydarzyło? Zacznijmy może od włącznika. Trzecie gniazdo, czyli w tym przypadku pierwsze z prawej strony, jest to doprowadzenie napięcia. Drugie gniazdo po włączeniu włącznika, tutaj są dwa przewody, ten czerwony troszkę zasłania, teraz widać. Po włączeniu napięcia załączy nam się tutaj ten prąd w tym przewodzie. On jest tutaj połączony z łączką typu WAGO z tamtym przewodem, z grzałką, czyli załączy nam się grzałka. Natomiast drugi przewód brązowy, ten, on leci do naszego regulatora w gniazdo VCC. To jest to. I ostatnie gniazdo, które zostało, przewód niebieski, również tam są wpięte dwa przewody.
Pierwszy jest wpięty również w gniazdo neutralne, w złączkę neutralną. Natomiast drugi przewód jest zmostkowany tutaj i jest wpięty w GND oraz w gniazdo S1. Także jeżeli chodzi o podłączenie tej całej elektroniki, jest to wszystko. Tutaj z boku są przewody jeszcze uziemienia. Ja muszę usunąć resztki, jakieś paprochy, które były po wierceniu. Puszka jednak z tego miejsca zniknęła, ponieważ te przewody, które się znajdują tutaj w tym obrębie, uniemożliwiały zamykanie. Teraz jest ok. No tych kabelków trochę w środku wyszło. Także jeżeli chodzi o elektronikę, elektrykę, jest to niemalże wszystko. Za chwilę zamykam i pokażę Wam końcowy efekt.
No i tak się prezentuje ta puszka już po składaniu z tą całą moją elektroniką. Tutaj bardzo dobra robota. To jest ten króciec, który Wam pokazywałem. Tu jeszcze za trochę zostało kleju na gorąco. Przykleiłem to na klej typu kropelka do tej obudowy. I tak pomyślałem sobie, że jeszcze dla pewności obsmaruję to klejem na gorąco. Wygląda jak wygląda, ale to nie o to chodzi. To ma działać. Kleju mam dużo, więc nie żałuję. Tutaj z boku mam wyprowadzony czujnik temperatury, także będzie umieszczony najprawdopodobniej gdzieś w drzwiczkach. Przewody gotowe, no i wszystko tutaj jest już gotowe. Także to tyle, jeżeli chodzi o podłączenie tej całej mojej elektroniki do wędzarni. Dzięki, że oglądaliście. No i w kolejnej części będziemy robić dymogenerator.